No i Unia Europejska doigrała się. Została na konferencji monachijskiej podsumowana przez wiceprezydenta Vansa. I jeżeli do tego dodamy następne decyzje, które już na tej konferencji były już ogłoszone, że jeśli chodzi o Ukrainę, wojnę z Rosją, to konferencja, negocjacje, raczej tak należało powiedzieć, będą pomiędzy Rosją, Stanami Zjednoczonymi i Ukraińcami, chociaż tutaj na tle protestu oburzonych tak zwanych Europejczyków Zełenski się wycofał, biedny nie wie, co ma robić, ale za to Jacek Bartosiak wie, co ma robić. Właśnie uruchamia warsztaty dla kandydatów na prezydenta naszego państwa po to, żeby pokazać im, powiedzieć, wytłumaczyć, jak należy o tym wszystkim myśleć, bo to jego zdaniem dochodzi do wielkiej zmiany strategicznej w Stanach Zjednoczonych i może warto by się było zastanowić tak naprawdę, co tu zaszło, bo może z jednej strony nic, z drugiej strony być może Jacek Bartosiak ma w istocie rację. Nazywam się Piotr Zych, zapraszam Was do subskrypcji, zapraszam do komentarzy, zapraszam do lajków, zapraszam do moich książek. <coughs> Co w istocie powiedział wiceprezydent amerykański establishmentowi Unii Europejskiej? Powiedział prawdę. Po pierwsze, odnoszącą się do tego, że Unia Europejska została przez określoną, konkretną grupę zawłaszczona, gdzie wprowadza elementy w polityce, które są niezgodne z tym, na czym konstytuowało się partnerstwo, sojusz, pewna wspólnota polityczna ze Stanami Zjednoczonymi w ten sposób, jak rozumie ją ekipa Trumpa, czyli że wolność słowa, wolność polityczna, wolności osobiste, wolności polityczne są zagwarantowane. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, że od dawna były jednoznaczne, proste sygnały do odczytania, nie trzeba było być wielkim politykiem, można w ogóle nie być politykiem, żeby zrozumieć, że Rosja nie ma zamiaru układać się w ten sposób, w jaki sobie to wyobrażano przede wszystkim w Niemczech, we Francji, że ma własną agendę polityczną, ma własne cele, do których będzie zmierzać. I to jest jedna rzecz, tak? Minęło lat 16, to możemy liczyć czy od Gruzji, czy od rozpoczęcia w ogóle wojny z Ukrainą w 2014 roku. I jakież to decyzje w międzyczasie w Unii Europejskiej zapadły, jeśli chodzi o kwestie polityki związanej z obronnością, rozbudową sił zbrojnych, przemysłu militarnego. <clears throat> No to dotyczą te pytania również tego, co działo się u nas. No i myśmy się obudzili jako pierwsi w 2021 roku, natomiast reszta się całkowicie nie obudziła. W tym samym czasie, kiedy <clears throat> Emmanuel Macron zwołuje szybki szczyt krajów europejskich, Unii Europejskiej zaniepokojonych polityką Trumpa względem Europy. Ciekawe, dlaczego nie ma tego szczytu w Warszawie, dlaczego Donald Tusk nie organizuje tego typu wydarzenia. No bo <clears throat> być może jest zajęty obieraniem ziemniaków, ale być może jest to jakiś rodzaj cwaniactwa polegającego na tym, niech Emmanuel bierze na siebie odium tego, jak to się wszystko nie uda. On sobie tutaj w narożniku z boku sobie poczeka na to, co będzie dalej. No i to można tak potraktować, natomiast wydaje mi się, że tutaj chodzi o zupełnie jeszcze inne sprawy, że tutaj nie ma żadnej strategii. I to jest jakby podstawowy punkt polemiczny do Jacka Bartosiaka, nie po raz pierwszy dzisiaj przeze mnie zgłaszany, ale w ogóle od samego początku, <clears throat> że nie ma czegoś takiego jak jakieś wielkie strategie, bo one nie istnieją. Każda polityka zagraniczna wynika z polityki wewnętrznej, jest zawsze kwestią sytuacji i kiedy się wiąże z interesami narodowymi, to jest to jakoś na korzyść danego państwa. Jeżeli jest konsekwencja i skuteczność, na ogół to są kwestie retoryczne i to nie dotyczy tylko Polski, ale dotyczy również takich państw jak Francja, jak Niemcy, nawet jak Stany Zjednoczone. <clears throat> Jeżeli byśmy się temu przyjrzeli z bliska, ja już o tym też wielokrotnie mówiłem, skąd się wziął Zielony Ład, skąd się w ogóle wzięła ta cała porąbana polityka europejska i skąd się wziął kryzys w Niemczech, we Francji, no to proszę Państwa, to jest odpowiedź bardzo prosta. No to jest wynik walki wewnętrznej o władzę, gdzie licytowano się na to, kto jest bardziej zielony, kto jest bardziej prospołeczny i tak dalej, i tak dalej. To wszystko prowadzi do przyjmowania rozwiązań. Kiedy były pieniądze, kiedy można było się zadłużyć, było fajnie, pięknie, no ale <clears throat> niestety Putin się nie spisał, nie zrozumiał tego, jak ma postępować i biedaczek popełnił kolejną pomyłkę. Jak wszyscy inni się mylą, którzy nie słuchają światłych elit europejskich, co należy robić, i wszczął tę cholerną wojnę, wywołał kryzysy. Pytanie, kogo się COVID nie słuchał. To też jest ciekawe swoiste zagadnienie. Natomiast jeżeli się przegląda tytuły prasowe w Unii Europejskiej, te bardziej znane, mniej znane, no to tam generalnie rzecz biorąc nie ma żadnej refleksji na ten temat, że może to, co żeśmy zrobili do tej pory, to nie jest jednak to, co powinno być i to są popełnione błędy, do czego nawet publicznie przyznał się w Parlamencie Europejskim Bartłomiej Sienkiewicz, no, że Unia Europejska w dużej mierze sobie zawiniła. No bo jeżeli Unii Europejskiej nie ma przy stole, jeśli chodzi o Ukrainę, to nie ma i dlatego, że nie ma co położyć na stole, nawet z tego powodu, że będzie problem, żeby wygenerować dodatkowe pieniądze. No bo z drugiej strony zastanówmy się, czy mamy zaciągnąć kolejny dług wspólny, unijny, żeby ratować naszych sąsiadów, po to, żeby dalej tracić naszą podmiotowość, naszą suwerenność na rzecz wspólnego długu i kto go będzie spłacał.
Dzisiaj już z KPO jest problem taki, że pieniędzy żeśmy jeszcze nie dostali, ale już zaczyna brakować w kasie pieniędzy Komisji Europejskiej na to, żeby KPO spłacać. Się okazuje, że to wszystko są kredyty, no bo pieniądze generalnie nie biorą się znikąd, tylko biorą się na ogół z banku, czyli z długu. I na to odpowiedź jest taka: dajcie więcej pieniędzy, będziemy robić dalej to samo, co <clears throat> robimy. No i jak ktoś mówi i przychodzi i mówi, sprawdza, mówi: kochani, ale no to nie jest to, o co chodzi, to nie na tym polega. Jeżeli <clears throat> chcecie, aby pewne sprawy wyglądały w naszej współpracy, tak jak było to do tej pory, no to już na to nie ma, nas na to nie stać. Musicie się do tego dołożyć. A z czego się dołożyć, jak nic nie macie? Mało tego, jeszcze narobili takiego bajzlu, z którego będziecie przez kolejną dekadę wychodzić, o ile się to w ogóle uda. Dlaczego? Dlatego, że demografia jest kolejnym momentem, kolejnym uderzeniem na przykład w strukturę społeczno-ekonomiczną samych Niemców. Okazuje się, że lekarze i inżynierowie z importu nie są w stanie usiąść do tych wysoko kwalifikowanych miejsc pracy. Ciekawe dlaczego. Czy to nie było do przewidzenia? No oczywiście, że było do przewidzenia, tylko z drugiej strony znowu trzeba by było budować w innym stylu politykę wewnętrzną i ona by oznaczała, że trzeba by było z tego życia politycznego rugować liberałów i lewicę ze swoimi pomysłami. Tymczasem <clears throat> Niemcy idą <clears throat> teraz w najbliższych wyborach do rozwiązania polegającego na tym, że kordon sanitarny jest przede wszystkim. Będzie to oczywiście kosztem tego, że problem w Niemczech się pogłębi, bo będzie znowu rządziła tak zwana wielka koalicja, a to oznacza, że nie będzie zgody, żeby ta koalicja mogła istnieć na wiele koniecznych, radykalnych zmian w stosunku do polityk, które już są wdrażane i tych, które są, wiszą nad nami, że będą znowu wdrożone. I mówię w tym sensie, no bośmy się przesunęli już tak daleko, że to, co się dzieje w Unii Europejskiej, bezpośrednio wpływa na nasze życie, na nasze portfele, na nasze domy, na nasze piece, na generalnie rzecz biorąc wszystko, z czym mamy do czynienia i nie mamy na to żadnego wpływu. Nie tylko dlatego, że mamy rząd w Warszawie, jaki mamy, bo to jest jakby swoisty kolejny jakby problem, bo to jest część tego establishmentu, ale kluczowa sytuacja polega na tym, że jesteśmy coraz bardziej ubezwłasnowolnieni w możliwości podejmowania własnych decyzji. Ale w Europie się gotuje, podobnie jak w Stanach Zjednoczonych się gotowało. No i jest taka perspektywa, przed którą obecna grupa trzymająca władzę chce się po prostu wycofać na z góry upatrzone pozycje, czyli chce zrobić nowy rodzaj demokracji, czyli chce użyć sądów i innych rzeczy, co żeśmy mieli przedsmak tego w Rumunii, na co się prezydent Weiss powołał.
Pokazując jako przykład złamania podstawowych zasad wolności słowa i demokracji, a zarazem praworządności, ponieważ to, co zostało pokazane opinii publicznej, to nie są wystarczające powody do tego, żeby unieważniać wybory, bo nie wygrał właściwy kandydat. I w ogóle te twierdzenia, ta używanie, instrumentalizowanie Ukrainy w tym sensie, że tylko Europa może ją obronić, równocześnie Europa, która nie robi nic w tej sprawie, nie podejmuje żadnych istotnych decyzji, które już powinna dawno temu podjąć. No jak jesteś z Trumpem, to jesteś Putin, jak jesteś przeciw Trumpowi, to nie jesteś Putin, to jesteś kimś, kto broni wolności i demokracji, no i jest za niepodległością Ukrainy. No i Ukraina jest cała w strachu, trzęsie się, to też po tytułach prasy ukraińskiej widać, jak się miotają. No i nie wiem, na co liczy pan Zełenski, jeżeli chce dalej trzymać z Europą, no bo Ukraina nie jest w stanie, nie ma własnej siły do tego, żeby <clears throat> doprowadzić wojnę do zwycięstwa w taki sposób, jaką propaganda ukraińska formułowała, to znaczy, że odbiją wszystkie terytoria i będą się potem świetnie rozwijać. To się po prostu nie wydarzy. Nie wydarzy się to w ogóle bez Stanów Zjednoczonych. Koniec, kropka. Może się to wydarzyć bez Unii Europejskiej, w tym sensie, że zaangażowania militarnego z małym zaangażowaniem politycznym, no ale z drugiej strony Unia Europejska, jeżeli nie chce mieć państwa ukraińskiego upadłego, musi dostarczyć tam inwestycji, środków finansowych, kapitałów po to, żeby państwo to mogło się jako tako utrzymać. Ja już nie mówię, że rozwijać, chociaż oczywiście te świetlane wizje są rozwijane tutaj w Europie. No, na Ukrainie z kolei problem, bo nasi rolnicy wyszli blokować znowu przejścia graniczne i znowu jest wielkie oburzenie, jak to jest to możliwe. No cóż, do Ukraińców na razie niewiele rzeczy z relacji polsko-ukraińskich trafia, o czym zrobię kolejny podcast, bo są znowu fajne, ciekawe teksty pokazujące te ograniczenia poznawcze. One są jeszcze bardziej interesujące niż te, które mamy z Niemcami, z tego względu, że tworzyliśmy kiedyś wspólnie no, jedno państwo. Mamy zatem dość długą wspólną historię, no i okazuje się, że no, jest z tym wielki, wielki, ale ciekawy problem. Czy odpowiadając na Jacka Bartosiaka zawołanie, że oto dochodzi do fundamentalnej, strategicznej zmiany Stanów Zjednoczonych, czy rzeczywiście jest tak, że trzeba naszych polityków uczyć, pouczać, tłumaczyć im, wyjaśniać? Ja myślę, że Jacek Bartosiak nie rozumie pierwszej podstawowej rzeczy, że politycy żyją na bieżąco.
Na bieżąco żyją dlatego, że są zależni od poparcia, od słupków sondażowych, a interesy narodowe, za przeproszeniem, jak się przy okazji jaki trafi, to może i się uda zrobić, ale to nie jest generalnie rzecz biorąc bajka, chyba że mamy do czynienia z partią polityczną, która jest uzależniona od takiego elektoratu, dla którego interesy państwa, interesy wspólnoty są ważne i wie, że jak nie będzie tych interesów przynajmniej w jakiejś istotnej części realizować, to straci to poparcie. I mieliśmy taką politykę, <clears throat> niezależnie od zastrzeżeń pod jej adresem przez poprzednią ekipę rządową. Teraz mamy ekipę rządową, która jest zainteresowana tylko i wyłącznie tym, żeby być. I to jest wszystko w tej sprawie i każdy, kto rozsądnie patrzy na fakty, jest w stanie to zauważyć i się z tym zgodzić. Po drugie, jak trzymać u władzy ludzi, którzy nieustannie się mylą, którzy płyną zawsze nie za tym, co jest racjonalne i to, co jest istotne i ważne, tylko zawsze płyną zgodnie z daną obowiązującą modą polityczną płynącą z zagranicy, no bo trudno jest pomyśleć coś samodzielnie i samemu w takich kategoriach. Zmiana w Stanach Zjednoczonych jest zmianą, która jest częścią zmiany, która dokonywała się wcześniej, kiedy opowiadałem o tym, w jaki sposób zniknął Zachód i został zastąpiony nową cywilizacją, nową kulturą. I do przeceny poszły 4 litery, 6 kolorów i wszystkie z tym związane rzeczy, co nie znaczy, to, że to będzie kompletnie całkowicie wycofane. W stosunkach międzynarodowych Stany Zjednoczone muszą zacząć okazywać sprawczość, bo w przeciwnym wypadku zostaną bardzo mocno cofnięte, ograniczone, co skończy się tym, że amerykański model gospodarczy ulegnie załamaniu. Pytanie jest tylko, czy metoda, którą przyjął Donald Trump, że chce wszystko zrobić w 2 do 4 lat, przyniesie mu efekt, bo generalnie rzecz biorąc ma otwartych kilka frontów i front z Unią Europejską nie będzie należał do najłatwiejszych, bo w ostatecznym rozrachunku Trumpowi nie chodzi o to, żeby z Unią Europejską zerwać, nie chodzi też o to, żeby wywołać długotrwały konflikt, chodzi o to, żeby postawić pewne rzeczy we właściwym miejscu i zacząć pewne negocjacje, pewną licytację z pozycji takich, które są pozycjami realnymi. To znaczy, jeżeli robimy spółkę, to każdy ma w spółce do powiedzenia tyle, ile wnosi kapitału. Jeżeli nie wnosisz kapitału ani niczego, co ten kapitał jest w stanie zastąpić, wnosisz tego bardzo mało, no to sorry, nie będzie 50-50, tylko będzie, tak powiem, w pewnej określonej proporcji między jednym i drugim. I to jest taki moment, w którym być może część polityków się w końcu w Unii Europejskiej obudzi. Mnie najbardziej zależy na tym, żeby się obudzili politycy w Polsce, dlatego że w tym samym czasie, kiedy mamy konferencję monachijską, Stany Zjednoczone wykonały bardzo wielki gest w stosunku do Polski, wysyłając tutaj sekretarza stanu Sekretarza obrony, aby rozmawiać z panem Kosiniakiem-Kamyszem, zwanym Tygryskiem, na temat miejsca i pozycji Polski w sojuszu, w regionie i tego, co ewentualnie dalej ma tam wyglądać, więc w sensie takim symbolicznym, w sensie takiego zauważenia to jest to coś na tle Europy wyjątkowego. No tylko że kłopot polega na tym, że pan Kosiniak-Kamysz nie jest w stanie udźwignąć żadnej roli, bo nawet nie jest w stanie udźwignąć roli prezesa swojej własnej partii, żeby zadbać o jej interesy, pomijając kwestię posad, a co dopiero, żeby odpowiadać w sposób skuteczny za politykę resortu, który ma w swoich rękach. No ale generalnie rzecz biorąc, należy to zauważyć, że to ma miejsce, więc nasza pozycja nie musi być tak słaba, jak ona wygląda, pod warunkiem, że będziemy potrafili umieć w tą nowe rozdanie trumpowskie wejść. Więc powtarza się taka sytuacja, kiedy Trump zaczynał po raz pierwszy w pierwszej swojej kadencji, że pierwszą wizytę w Europie złożył w Warszawie. Miał wtedy naprawdę wyjątkowe, super przemówienie, z czego w ogóle prezydenci amerykańscy słyną, ale to na tle tych wystąpień prezydentów amerykańskich było naprawdę wyjątkowe. I z tego przemówienia, z tego pozycjonowania Polski bardzo w Niemczech ministrowie spraw zagranicznych sobie dworowali, śmiali się do rozpuku, co ten facet tam za głupoty wygaduje, przecież my go przeczekamy i generalnie rzecz biorąc wszystko będzie tak jak było. Otóż nie będzie, dlatego że Stany Zjednoczone robią kolejny krok. Amerykańskie działające przedsiębiorstwo chce dokonać radykalnych, istotnych zmian. Tak jak już mówiłem, za tym nie stoi żadna wielka strategia. To są kwestie, które są operacyjne do zrobienia w najbliższych 2-3 latach i dopiero potem się tam w Stanach Zjednoczonych zobaczy, co z tego będzie. I tak jak już mówiłem o Trumpie, Ukrainie i Polsce, że kwestia Ukrainy jest funkcją właśnie polityki wewnętrznej w Stanach Zjednoczonych. Przede wszystkim z drugiej strony Ukraina jest narzędziem gry, narzędziem nacisku na Unię Europejską, na polityków Unii Europejskiej, żeby zaczęli racjonalizować swoją pozycję, swoją perspektywę, swoje widzenie rzeczy i żeby zaprzestali robić tego, co robili demokraci w Stanach Zjednoczonych, bo okazuje się, że my tak naprawdę nie mamy do czynienia z konfliktem amerykańsko-unijnym, tylko mamy do czynienia, proszę Państwa, ze starciem europejskiej wersji Partii Demokratycznej w Unii Europejskiej i to jest tego typu problem. To nie jest tak, że dzisiaj kanclerz ten czy przyszły w Niemczech reprezentuje interesy niemieckie, jakbyśmy to chcieli widzieć, bo to nam bardzo upraszcza sytuację, tylko oni reprezentują określony obóz.
mający swoje interesy i pod te interesy jest podporządkowane wszystko. Częścią tego obozu, nie zapominajmy, jest obecny obóz rządzący w Polsce z Donaldem Tuskiem na czele, który tak dzielnie obiera ziemniaki, oby mu się udało, w przeciwieństwie do wielu rzeczy, które mu się nie udają. I to jest w ogóle klucz tematu. To, co już mówiłem wcześniej, że kwestia polityki międzynarodowej nie jest kwestią racji stanu, jest tylko kwestią racji stanu partii, która rządzi, mówię, za wyjątkiem tych grup, które są uzależnione od elektoratu, dla którego interesy państwa są ważne i które są elementem, na które ten elektorat głosuje. Niestety to na ogół nie jest w poszczególnych państwach większości. Ale <clears throat> ludzie w Europie zaczęli mieć potrzebę, i to nie niestety ci z wielkich miast, tylko ci, którzy, tak powiem, są dookoła, po części są tylko w wielkich miastach, potrzebę na odpowiedzi, żeby zrozumieć w ogóle, co się na świecie dzieje, co się dzieje z nimi. No i to jest coś, co już dawno temu Marek Cichocki, profesor Marek Cichocki w takiej książce o wspólnocie europejskiej, o tym porządku, który się kształtował w 2014 roku, pisał właśnie, że jedyną odpowiedzią sensowną, w której można znaleźć w ogóle coś, co się składa razem w jakąś sensowny obraz, to jest nacjonalizm. Przy czym zaznaczam od razu, proszę nie kojarzyć nacjonalizmu z propagandą, która jest skierowana na to słowo, tylko kwestia jest taka, że nacjonalizm oznacza, że wspólnota i państwo stają w centrum debaty polityczno-ekonomicznej i że to jest punkt numer 1, a dopiero reszta jest punktem numer 2. I to jest to odwrócenie w stosunku do liberalistów wszelkiego rodzaju maści. Zatem życzę Jackowi Bartosiakowi jak najlepiej. Mam nadzieję, że udadzą mu się te spotkania z kandydatami na prezydenta, że będą owocne dyskusje, bo nie ukrywam, że to się przyda z tego względu, że na ogół politycy mają taki ogląd świata, jaki zdobyli za młodu. Kiedy już praktykują politykę, szczególnie na dużej scenie politycznej, żyją tylko tym, co jest na bieżąco i cały czas pozostają w swoich wyobrażeniach tego, co było kiedyś, chyba że jak są w opozycji, nastąpi taki cud, który się czasem zdarza, nawet w Polsce, gdzie wykorzystają trochę więcej wolnego czasu na to, żeby poczytać, posłuchać nowych rzeczy, zorientować się, jak się rzeczy po świecie pozmieniały, jak się ludziom też pozmieniało pewne myślenie, pewne oczekiwanie. No i to jest nadzieja na to, że jak ktoś jest w opozycji, no to jest szansa na to, że się po prostu trochę zreflektuje, trochę wyprzedzi naprzód. Kwestia oczywiście <clears throat> tego, że decyzje, które dotykają Ukrainy, które dotkną, które są w trakcie dziania się, bo one nie są zaprojektowane, proszę Państwa, tutaj nie ma żadnego tak naprawdę jeszcze planu. Donald Trump jako człowiek, polityk i biznesmen jednocześnie będzie grał wedle tego, co będzie przychodziło na stole, wedle impulsów, jakie będą w danym momencie się działy. On ma określony cel i to nie jest cel za wszelką cenę, co nam się usiłuje z drugiej strony wmówić. Z drugiej strony, przeglądając się prasę amerykańską, szczególnie tą, która jest najbardziej popularna, najbardziej rozpowszechniona, nieustannie, czego by Donald Trump się nie dotknął, no to jest zagrożenie wszystkiego po kolei. No, zobaczymy za 2 lata, do którego momentu mega w Ameryce dojechała. Niemniej jednak zmiana na Kapitolu po tej prezydenturze, jeżeli tak się stanie, że demokraci wrócą do władzy, to nie jest, proszę Państwa, tak, że oni wrócą z powrotem na poziom bidenowski. Nie, oni zostaną na poziomie trumpowskim tego, co Trump tutaj ugra. Dla nas, w sensie Polaków, jest to z jednej strony moment pod wieloma względami będzie rozczarowujący, przykry, ale z drugiej strony no, w końcu nam urealni pewne rzeczy i pokaże nam wiele różnych szans, które ciągle leżą u nas na stole, których my nie chcemy widzieć i wokół których się nie koncentrujemy. Wolimy udawać, że Europejczycy są w dalszym ciągu oświeconymi ludźmi, którzy lepiej odczytują przyszłość od tak zwanych nacjonalistycznych ksenofobów z partii konserwatywnych, ale to, proszę Państwa, tak czy siak minie na dłuższą metę, nie da się po prostu jechać na ślepo i na głucho, bo rzeczywistość ma to do siebie, że prędzej czy później każdego złapie za gardło. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję Wam za lajki, za subskrypcje, za komentarze. Jeżeli coś Was wkurzyło z tego, co mówiłem, to proszę wpisywać. Proszę wpisywać swoje opinie na ten temat. Przypominam o moich książkach i zapraszam na następny raz.